Halo, dzień dobry. Przyszła pora na niedawno obiecane podsumowanie serii dystansowej, podczas której to walczyliśmy jedynie za pomocą broni dystansowych, no właściwie wspieraliśmy się też pułapkami do eksterminacji pająków, ale to detal. Początkowo nie zakładałem, że zadam jakiekolwiek obrażenia z łapy lub Walking Cane'a. Myślałem, że dam radę się powstrzymać, ale niestety podczas walki z strzałkami, jak się skończyła amunicja, a ja nadal trzymałem F, to niestety postać błyskawicznie leciała wywalić bombę i w ten sposób przez całą serię zadaliśmy łącznie cztery niezgodne z zasadami uderzenia. Jedną z tych lep otrzymała cienista wieża, trzy pozostałe zostały sprzedane podczas walki z Big Queen. I no, spytałem się was, jaka będzie z tego powodu kara i najbardziej lajkowana propozycja to dycha na psiaki za każdy błąd. Tak więc jak widzicie, hajs został wpłacony na Biuro Ochrony Zwierząt, które jest organizacją non-profit zajmującą się ochroną praw zwierząt. Kto by się spodziewał? Linki w opisie, jakby ktoś chciał zweryfikować moją wpłatę czy legitność organizacji. Dobra, wracając do wyzwania. Granie jedynie broniami dystansowymi jest bardzo trudne na samym początku gry, gdy nawet nie możemy w żaden sposób walczyć z nadchodzącymi zagrożeniami. A nawet jeśli dorwiemy się wcześniej do pierwszej broni dystansowej, jaką jest bumerang, to nadal walka jest niesamowicie upierdliwa i droga, gdyż bumerang zadaje jedynie dwadzieścia siedem punktów obrażeń, ma dziesięć użyć i kosztuje nas jedną deskę, pajęczynę i węgiel. Aby za pomocą bumerangów pokonać takiego Deerclopsa posiadającego cztery tysiące punktów życia, potrzebowalibyśmy prawie stu pięćdziesięciu trafień, co daje piętnaście bumerangów, co natomiast jest wartością dość kłopotliwą do wytworzenia. A mówimy tutaj o bardzo podstawowym bossie. Przypomnę, że najmocniejszy boss w grze ma jakoś dwadzieścia pięć razy więcej punktów życia. Dodatkowo, kiedy rzucimy bumerang, oczywiście on do nas wróci, ale jeśli go nie złapiemy, stracimy jedno użycie i sami otrzymamy lepę w polityce. Tak więc reasumując, jest to naprawdę słaba broń. Po pierwszej jesieni i pierwszym ataku psów wiedziałem, że potrzebuję strzałek, czyli broni dystansowej jednorazowego użytku zadającej aż sto punktów obrażeń. Jednak do tego czasu radziłem sobie tak, jakbym dopiero zaczynał grać w Don't Starve Together. Uciekałem od każdego możliwego starcia lub napuszczałem na siebie potwory. A, no i zbierałem kwiatki jak opętany, gdyż każdy jeden shadow do zabicia oznaczał zużycie ponad jedynego bumerangu, na co zdecydowanie nie było mnie stać. Tak więc, aby przez całą grę nie być skazanym na korzystanie z bumeranga, zacząłem gromadzić zasoby potrzebne na strzałki, które to są dość ciężko dostępne, czyli dwie sztuki trzciny, psi ząb i jedno pióro zimowego ptaka. O ile dwa pierwsze zasoby są w miarę do ogarnięcia, bo możemy je zdobyć przez cały rok, tak pióra są dostępne jedynie w trakcie zimy, więc całą pierwszą zimę zdecydowałem się polować na ptaki za pomocą bumeranga.
Jednak po całej zimie zbierania zasobów na bumerangi i mordowania ptaszorów uzbierałem jedynie trzydzieści sześć piór, co by nawet nie starczyło na wyżej wymienionego Deerclopsa. A to same pióra, do tego jeszcze trzeba było mordować psy, z których mamy jedynie jedną ósmą szans na ząb. Bogu dzięki za ogniste i lodowe psy, które to już zawsze upuszczają zęby. Tak więc zdecydowałem się, że trzeba produkcję zautomatyzować, budując trzy wielkie farmy. Pierwsza farma trzciny jest bardzo prosta, ale wymaga od gracza wygenerowania na świecie reed trapa, czyli zagęszczenia trzciny na bagnie chronionego przez macki. Aby mieć pewność, że dostaniemy coś takiego, pobrałem moda Config Set Piece, który przy generowaniu świata tę pewność zapewnia. Następnie, aby pozbyć się macek, nasłałem Eye of Cthulhu, który niestety padł na mackach, zabijając jedynie kilka osobników, Deerclopsa, który trochę już sobie lepiej poradził, ale nadal pole nie nadawało się do użytku. Dopiero latem wkurzyliśmy Antliona, by atakował on codziennie, dając mu ochłodzony na maksa termiczny kamień, a następnie nasyłaliśmy jego ataki na macki. Gdyby to nie było pierwsze lato, całe pole byłoby wyczyszczone w trzy cztery dni, a tak to jeszcze jesienią Birger ostatecznie wypieprzył się na polu, jako tako czyszcząc pole. Co prawda dookoła zostało nadal cholernie dużo macek, ale zasadzony lurplant był w stanie wypuścić kilkanaście oczu, które to zbierały trzcinę. Jak dodatkowo poczytałem trochę książek, byłem w stanie wyzdobyć około trzysta sztuk trzciny, co musicie przyznać jest dość konkretną wartością. Druga farma, odpowiedzialna za pióra, była chyba jedną z mniej kłopotliwych. Musiałem tylko zgarnąć z lunarnej wyspy kolczaste gwiazdy, zmienić się w Winonę i zbudować widoczny obiekt. Potem, jak zimą odpaliłem farmę i czytałem książki, byłem w stanie wyciągnąć po dwieście piór z około dziesięciu książek przyzywających ptaki, więc ewidentny stonks. Ale najbardziej oporna była trzecia farma psich zębów, do której potrzebowałem warga, a najlepiej paru. Odnalazłem na swoim świecie kilkanaście efekusów i dziesiątki koalefantów, ale pierwszy warg, kiedy wreszcie zechciał się pojawić, pojawił się oczywiście w samym sercu miasta pająków i dostał łomot w trzy sekundy. Drugi i trzeci na szczęście pojawili się już w miarę szybko, zamknąłem ich w widocznej strukturze, odpaliłem katapulty i voila! Działająca farma psich zębów. Chyba najmniej wydajna ze wszystkich trzech, bo zdobycie latem ponad dwustu zębów zajęło mi od czterech do pięciu dni, ale i tak najlepsza dostępna opcja na ząbki. Jak już odpaliliśmy wszystkie farmy, no to już było z górki właściwie. Sklepaliśmy Shadow Pieces, sklepaliśmy Bee Queen, Klausa, antycznego strażnika, wszyscy dostali po pysku. Klausa zrobiliśmy nawet no damage, ale wiecie, strzałkami prawie wszystko jest łatwiutkie do zrobienia no damage. Do walk z bossami wzięliśmy Wolfganga, którego mnożnik obrażeń razy dwa sprawił, że na każdą walkę potrzebowałem o pięćdziesiąt procent mniej strzałek, więc stonks. Największym wyzwaniem okazał się jednak Fuel Weaver, którego zaciukaliśmy naprawdę ledwo, ledwo, stosując jedną z dziwniejszych strategii.
Na samym początku serii kozy woltowe zostały dojechane przez psy z Hound Fortressa, przez to nie mogliśmy wytworzyć bardzo przydatnego podczas walki z Fuel Weaverem przedmiotu, czyli berła Tornad. Naszą alternatywą zostały hantle Wolfganga, które lądując zadają obrażenia obszarowe. Problemem z tą taktyką jest czas, który potrzebują hantle, aby wylądować. Lecą one tak długo, że podczas walki Fuelek wsuwał pojedyncze miniony, przez co ledwo starczyło mi strzałek, ale na szczęście wziąłem spory zapas. Żałuję trochę, że nie wykorzystałem wszystkich broni dystansowych dostępnych w Together. Weather Pain byłby idealną, choć piekielnie drogą zabawką. Alternatywą dla hantli na fuelku mogłyby być nasiona morskich roślin, ale ich farmienie również byłoby strasznie mozolne, dlatego tego nie zrobiłem. Elektryczne strzałki to też jest nie najgorsza opcja, ale wyfarmienie dużych ilości piór w najprostszy możliwy sposób w grze wymagałoby zabicia Misery Toadstoola, więc również odpada, a ganiać za ptakami to też byłoby trochę roboty. Natomiast absolutnie nie żałuję niekorzystania z sennych strzałek, które są absolutnym skamem. O wiele lepszą opcją jest lodowe berło, które to było jak najbardziej w naszym zasięgu, ale nie było ono zwyczajnie potrzebne. Reasumując całą serię, bronie dystansowe w Don't Starve są albo bardzo drogie i mało skuteczne w walce, jak boomerang, albo bardzo drogie i bardzo skuteczne, jak strzałki. Kto by się spodziewał po grze, w której tylko dwa potworki mogą atakować gracza na dystans. Myślę, że boomerang mógłby mieć więcej użyć, jeżeli byśmy mieli jakoś naprawić bronie dystansowe w Together. Na przykład mógłby mieć tych użyć po sto albo nawet i dwieście, albo nawet jakby zostawić te dziesięć użyć, to obrażenia mogłyby być wyższe. Jakby wynosiły one około powiedzmy sześćdziesięciu, jakby nie byłoby to jakoś, myślę, super mocno overpower, a byłoby to jednocześnie spoko narzędzie do walki dla bardziej przestraszonych bronią białą graczy. Myślę, że samo też wyzwanie byłoby o wiele prostsze do zrobienia w wersji singleplayerowej, gdzie mamy na przykład wyrzutnie Dzid w Shipwreck, mamy Garłacz w Hamlet i ogólnie tego jest o wiele więcej. No i też sami <laughs> bossowie mają jakieś dziesięć razy mniej życia, więc jakby to wyzwanie jest chyba lepszym pomysłem do zagrania na single playerze, ale się porwaliśmy na Together, więc jest tak jest. Gdybyśmy wzięli do tego wyzwania Waltera, byłoby o wiele łatwiej, ze względu na to, że on ma swoją wyrzutnię, ma kilka rodzajów amunicji i można by się tym pobawić, ale no chciałem raczej się podczas tej serii właśnie pobawić tymi podstawowymi broniami dystansowymi, na które wszyscy zawsze plują. Tak więc dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!